Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmiku. Dzisiaj przygotowałam dla Was nowości z mojej garderoby. E, nowości. Nowości to może nie jest zbyt trafione słowo, biorąc pod uwagę, że te ubrania noszę namiętnie i niemalże non-stop od E, mniej więcej od dwóch miesięcy, ale może to i dobrze, że ten, te zakupy, ten filmik z zakupami nie jest tak na, na świeżo, tak na szybko, bezpośrednio po dokonanych zakupach, bo przynajmniej teraz po tych kilku tygodniach noszenia y, tych rzeczy, przynajmniej wiem, co mam Wam powiedzieć, wiem, jak się noszą, wiem, jak się piorą, no i przede wszystkim wiem, że mogę je polecić i no, mam nadzieję, że skorzystacie z tego filmiku. Nie przyjmuję, absolutnie nie przyjmuję tłumaczeń i oskarżeń, że przeze mnie wydajecie pieniądze. Tak, to prawda, ale też dzięki tym filmom możecie sobie um, upatrzyć coś fajnego i nie musieć szukać w sklepach, tylko wiedzieć, do jakiego sklepu bezpośrednio się udać. Tak to sobie tłumaczę, żeby po prostu nie mieć wyrzutów sumienia, ale no też jakąś funkcję tutaj muszę spełniać, więc chociaż pokażę Wam te rzeczy i być może komuś z Was coś wpadnie w oko i sprawi sobie coś fajnego właśnie na nadchodzącą jesień. E, tak, mimo że te rzeczy mam u siebie od kilku tygodni, to nie oznacza, że one są wszystkie z wyprzedaży czy z poprzednich kolekcji. Spokojnie, e, chyba wszystkie za wyjątkiem jednej bądź dwóch rzeczy e, możecie znaleźć w sklepach. Jeżeli znajdę je w sklepach internetowych, to oczywiście linki znajdziecie w opisie na dole, a jeżeli nie, no to będziecie już po prostu musieli udać się do sklepu bezpośrednio. No ale i tak większość z tych rzeczy polecałabym jednak mierzyć, więc i tak wy, wyjście do sklepu, zaliczenie wizyty w sklepie Was nie ominie. Będą to um, ubrania, buty i dodatki, e, ale to, to moją, tę moją perełkę, to, to, to z czego cieszę się najbardziej, co jest dla mnie najświeższe i, i, e, no i też było największym wydatkiem, zostawię na koniec. E, natomiast ogólnie rzecz ujmując, będą to rzeczy z, z dwóch sklepów, ze sklepu New Look, z Zary i ta niespodzianka, moja perełka na koniec. Zacznę od nowości, znaczy nowości, no właśnie od moich tych dwumiesięcznych nowości z, ze sklepu New Look. W tym momencie obecna właśnie kolekcja z New Looka niesamowicie mi się podoba. No nie jest tak, że wszystko bym chciała, bo też wiecie, no ile można mieć ciuchów. Natomiast nowa kolekcja z New Looka, po prostu kilka rzeczy jest rewelacyjnych. Między innymi, skromnie stwierdzę, że rewelacyjna jest moja koszula. E, no, koszula, która, którą noszę, zresztą widzieliście w filmach w ciągu ostatnich tygodni, jak często miałam ją na sobie, a aż boję się pomyśleć, jak często ją noszę tak na co dzień, no na co dzień. I dlaczego tutaj dynda metka? Nie jest tak, że noszę ją i noszę i piorę z metką i później ją oddam do sklepu i będę udawała, że jej nie noszę. Po prostu wczoraj kupiłam sobie drugą, dlatego my, że polowałam po prostu na tą koszulę, żeby znaleźć swój rozmiar. W końcu się udało i ja rzadko tak mam, że kupuję, wiecie, po ileś sztuk danego jednego egzemplarza, bo to uważam, że jest bez sensu, ale jeżeli znajduję taką koszulę, która ma ciekawy fason, jest właśnie, ma dekolt wykonany w serek. Tutaj nie jest spięta, a jest zszywana, więc biust nie jest zbyt mocno eksponowany, ale jednak delikatnie ten dekolt eksponuje, ale nie zbyt mocno. Tutaj ma taką ciekawą zakładkę.
Z tyłu jest dłuższa, z przodu krótsza. Ja ją tak sobie, wiecie, fajnie właśnie wkładam w spodnie. Całość prezentuje się naprawdę genialnie, aż się dziwię, że jeszcze nie pojawiła się w, w jakiejś stylizacji na moim blogu, ale oczywiście się to zmieni. Więc jeżeli tylko właśnie ją zobaczycie, to naprawdę serdecznie, serdecznie polecam, jeżeli ona się wpisuje w Wasz styl. Wiecie, że mój styl, trzy po prostu atrybuty mojego stylu to koszula, dżinsy, obcisłe dżinsy i szpilki i to jest mój idealny, codzienny strój. Ona kosztuje, kosztowała w cenie regularnej siedemdziesiąt dziewięć, a teraz kosztuje pięćdziesiąt dziewięć bądź sześćdziesiąt dziewięć, zależnie od sklepu, bo czasami, nie wiem, czy to zauważyliście, że w sklepach New Look jest coś takiego dziwnego, że w różnych sklepach te same rzeczy są w różnych cenach i to jest co najmniej dziwne. Druga rzecz z New Looka, którą na pewno również u mnie widzieliście, jak nie, no, nie no właśnie na blogu nie widzieliście, ale na pewno na, na Instagramie czy gdzieś tam w postach wakacyjnych, to jest kamizelka. Kamizelka w kolorze um, takim brązowo-wielbłądzim. Uwielbiam kamizelki, ta jest długa. Tutaj ma takie um, ala kieszenie, po prostu są same, same e, te klapy, a, a nie ma kieszeni. Jest długa, idealna czy do jeansów, czy do, do jakiejś eleganckiej sukienki, czy, czy do jakiejś eleganckiej właśnie spodni z materiału, jest po prostu przepiękna. Była również biała i czarna, ale z takiego bardziej zwykłego, takiego miękkiego, dresowego, puchowego jakby materiału i ta mi się po prostu wydawała bardziej elegancka. Cena to sto dziewiętnaście złotych, a tamta, tamte pozostałe, czyli biała i czarna, były tańsze i kosztowały bodajże dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Pod to uwielbiam nosić top, który sobie kupiłam, taką um, koszulkę na, na grubych ramkach z dzianinowego materiału. Ona jest mocno wycięta pod pachami, ale tutaj za to dekolt jest dość skromny, dość właśnie mały. Ona jest długa, również z tyłu krótsza, z przodu, z tyłu dłuższa, z przodu krótsza, z delikatnymi takimi tutaj, jak widzicie, rozcięciami, rewelacja. I ten, ta, ten top, ten sweterek, sweterkowy materiał <laughs> kosztował sześćdziesiąt dziewięć złotych około, ale sprawdzę ceny, napiszę Wam oczywiście wszystko na dole. No i ostatnia rzecz, której już wydaje mi się, że nie ma sensu Wam pokazywać, wrzucę Wam teraz zdjęcie, które opublikowałam kiedyś na Instagramie kilka tygodni temu, bo są to krótkie spodenki w kolorze takim khaki oliwkowym. Spodenki są rewelacyjne, no ale ja teraz ich nie noszę, więc już opowiadanie o nim, o nich sensu nie ma, ale nosiłam je kilka, miałam je kilka razy i już w przyszłym roku na pewno również będę robiła sobie z nich użytek. E, dobrze, kwestia druga, sklep drugi, czyli Zara. Tak jak mówię, koszula to jest element mojej codziennej stylizacji, dlatego też y, na wyprzedaży, właśnie podczas wyprzedaży kupiłam sobie taką koszulę z Zary, e, w taką fajną y, kratkę. Tutaj mamy kolor czarny, granatowy, biały i różowy. Y, uważam, że do mnie takie kolory bardzo pasują, a na pewno, na pewno z tej koszuli zrobię sobie użytek. Tutaj akurat e, trafiłam na przecenę i była przecena ze stu dziewiętnastu na sześćdziesiąt dziewięć. Nie miałam jej jeszcze na sobie, bo ona jest dosyć takiego ciepłego materiału. Jak wiemy, no, w lipcu czy w sierpniu raczej takie koszule <laughs> nawet na wieczór średnio się nadawały. E, druga rzecz z wyprzedaży, która już raczej nie będzie dostępna, Tak mi się przynajmniej wydaje, ale wiecie, zawsze warto sprawdzić, zobaczyć, co jest w sklepach. E, to dżinsy. Dżinsy, o których pisałam na Instagramie, bo stał się cud nad Wisłą. E, kupiłam dżinsy w, bez dodatkiem stretchu i modalu, więc takie, które mniej jakby pozwalają nam oszukiwać e, rozmiarowo, bo się nie rozciągają, po prostu nie dopasują się idealnie do naszej sylwetki, przynajmniej do mojej. E, I kupiłam je w rozmiarze o jeden mniejszym niż zazwyczaj, więc po prostu prawdziwe święto lasu to było. Ale co jest ze spodniami z Zary, to ja nie wiem. Te, e, które zawsze Wam polecałam, czyli um, właśnie ze stretchem, z modalem, rozciągające się, idealnie dopasowane do sylwetki, wąskie w pasie, z średnim pasem, właśnie tym takim um, ani nie niskim, ani nie jest bardzo podwyższonym, o długości właśnie do kostki. Nie wiem, gdzie są te spodnie, zostały je zastąpione chyba dziesięcioma innymi modelami, które w ogóle przymierzałam je ostatnio i po prostu klapa totalna, a dawno nie przypominam sobie, żebym w jakiejś przymierzalni spędziła chyba ze czterdzieści minut i przymierzała spodnie, albo te za długie, albo za krótkie, albo za wąskie, albo za szerokie w pasie. No po prostu spodniowa patologia, więc cieszę się, że jeszcze właśnie na wyprzedaży udało mi się dorwać takie. One są przecierane, ale tylko właśnie na kolanach w jednym miejscu są takie zwykłe, po prostu zwykłe spodnie i one były przecenione na pięćdziesiąt dziewięć złotych. Nie są idealnie dopasowane, bo nie są właśnie ze stretchem, ale też fajnie leżą, o dziwo, więc brałam, wiecie co ja mam ze spodniami, jakie mam przejścia, więc zawsze jak coś pasuje, to zawsze biorę, nawet się nie zastanawiam. I dwie ostatnie rzeczy utrzymane w tym takim moim ostatnio ulubionym klimacie kolorystycznym, czyli zbliżonym do różowego złota, między beżem, różem, różowym złotem. To jest właśnie ten temat, który ostatnio mi chodzi po głowie. No i koszula, koszula, która była hitem ostatniego wpisu na blogu, ostatniej stylizacji. Bardzo się cieszę, że Wam się spodobała. Jeżeli nie widzieliście, to podlinkuję Wam wpis i tutaj zobaczycie za chwilkę zdjęcia. Jest to koszula oversize'owa, więc koszula, którą wypadałoby, jeżeli znajdziecie, bo u mnie był akurat <laughs> problem z, w mieście, a jeżeli znajdziecie, to weźcie ją w mniejszym rozmiarze, bo ona jest naprawdę, naprawdę spora. Chyba że chcecie taki bardzo luźny um, efekt uzyskać, no to jak najbardziej. Pozostając w temacie rose gold, czyli różowego złota, sprawiłam sobie szpilki, które również w tym poście z tą koszulą będziecie mogli zobaczyć. Szpilki są po prostu przepiękne, dla mnie oczywiście. Są wykonane z łączonych materiałów. Tutaj mamy zwykły materiał taki a la zamsz, a tutaj jest um, lakierowana, ekologiczna skóra. Z tyłu są właśnie tak fajnie zakończone, bo jest ta, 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 ta właśnie pięta wydłużona. Szpilka taka nie za wysoka, przynajmniej <laughs> jak na moje standardy. I one kosztowały sto trzydzieści dziewięć złotych. Za pierwszym razem obtarły mnie jak dziady jedne, ale teraz już jest dobrze, więc póki co jestem zadowolona. Zresztą mi się zawsze tak trafia, że jak kupuję buty z Zary, to to są jedne z lepszych butów, a wiem, że inni na te buty narzekają, więc dajcie mi znać, czy kiedykolwiek w ogóle kupowałyście buty z Zary i jak się na nie zapatrujecie. No i na sam koniec rzecz, nad zakupem której zastanawiałam się zdecydowanie najdłużej. I nie wiem, dlaczego mi się to zdarza i to już po raz kolejny jest taka sama sytuacja, że ja sobie upatrzę daną rzecz, co do której nie mam żadnych wątpliwości, że to jest dokładnie to, czego ja szukam. Czyli ta rzecz, w tym przypadku torebka, odpowiada mi pod względem modelu, pod względem wykończeń, pod względem dbałości właśnie o detale, pod względem koloru. Odpowiada mi wszystko. Jest to marka, którą znam, którą lubię, której ufam, Rzecz, na którą nie boję się wydać pieniędzy, bo wiem, że mi posłuży, ale jednak szukam dla niej jakiejś alternatywy. Wydaje mi się, że może znajdę jeszcze coś innego, a zawsze jest tak, że mimo tego, że przejrzałam no, nie setki, ale co najmniej dziesiątki innych torebek, na przykład takich marek jak Furla, czy C K, D K N Y, czy chociażby polski, um, polski Kazar, to i tak wracam do tej torebki, um, która spodobała mi się jako pierwsza i nie wiem, po co ja to sobie robię, nie wiem, po co sobie utrudniam życie, ale kolejny raz się um, powtórzyło, powtórzyła sytuacja, że pierwszy, pierwszy wybór jest najlepszy. Dlatego też zainwestowałam w nową torebkę właśnie z butiku Michael Kors. Jest to torebka o modelu Jet Set Travel Crossbody, czyli przez ciało, i to jest odcień taki, bym powiedziała, że dość nietypowy, jest to odcień Dusty Rose. Natomiast jeżeli podoba Wam się sam fason torebki, a nie podoba Wam się jej kolor, to kolorów w butiku jest co najmniej dziesięć. Są kolory podstawowe typu czarny, brązowy, czerwony, granatowy, ale są też kolory beżowe, szare, więc tak naprawdę uważam, że każda z Was, jeżeli tylko takie torebki szukacie, jeżeli takie torebki potrzebujecie, każda z nas na pewno znajdzie coś um, dla siebie. Jest to torebka mała, ale to nie jest taka torebka, do której wsadzimy, um, nie wiem, szminkę, wazelinkę, chusteczki i tam jeszcze gdzieś piętą trzeba będzie dopychać telefon komórkowy. Jest to torebka mała, ale naprawdę jest bardzo, bardzo pojemna. Noszę ją przez ostatnie kilka dni i naprawdę jestem, jestem bardzo, bardzo z tego zakupu zadowolona. Jedyne, co mogę mieć, o co do siebie mogę mieć pretensje, że nie zdecydowałam się na zakup od razu, bo gdzieś w głębi serca i tak wiedziałam, że jak się skończy, wiecie, że ja um, na tej marce mogę polegać. Wiem, że są różne opinie, wiem, że ta marka, kolokwialnie mówiąc, jest obrzygiwana na polskim YouTube, chociaż powiem Wam szczerze, naprawdę nie wiem dlaczego, bo to jest marka, która nigdy mnie nie zawiodła, z której każdy wyrób mnie zachwyca, z którego z każdego wyrobu jestem zadowolona, a moja pierwsza torebka ma już ponad trzy lata, więc wiem, że to jest, że to nie są pieniądze wrzucone w błoto, to nie jest coś, na co jak wydam w tym wypadku sześćset złotych, to wiem, że to się po prostu u mnie sprawdzi, a nie, że nie wiem, wyląduje na dnie szafy i będzie nienoszone. Jeżeli chodzi o dostępność i ceny, to oczywiście w butiku Michael Kors, który jest w Starym Browarze oraz w Galerii Mokotów w Warszawie możecie je znaleźć, w Starym Browarze w Poznaniu dodam. I ta torebka w butiku kosztuje sześćset czterdzieści dziewięć złotych, ale na przykład jeżeli polujecie na czarny, na taką torebkę w czarnym odcieniu, to na Zalando możecie ją kupić o sześćdziesiąt złotych taniej. Dlaczego o tym mówię? Nie dlatego, że Zalando tutaj, wiecie, money, money, ale dlatego, że moja przyjaciółka kupowała ją na Zalando w kolorze czarnym i właśnie tam płaciła, o ile się dobrze orientuję, pięćset osiemdziesiąt dziewięć złotych z darmową wysyłką, więc to też jest jakaś okazja. Z tym, że tak jak mówię, najtańsza wersja jest czarna, a w butiku Korsa są wszystkie w tej samej cenie. To tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. No i co? I to chyba tyle. Rozglądam się, wszystko omówiłam, to zaliczone, to zaliczone, to zaliczone. Mogę z czystym sumieniem zakończyć. Podziękować Wam serdecznie za oglądanie. Dajcie kciuka w górę, jeżeli filmik Wam się spodobał i oczywiście napiszcie mi koniecznie w komentarzach, co Wy sobie kupiłyście. Czy kupiłyście już jakieś ubrania na zimę, czy dalej jesteście w takim w miarę letnio-jesiennym temacie jak ja. Na pewno jeszcze przed um, właśnie zimą, taką późną jesienią pojawi się jakiś haul, dlatego że muszę kupić sobie botki.
Koniecznie kupić jakieś jeansy, o ile jak, jakieś na siebie znajdę, no i przede wszystkim jakiś ciepły sweter, bo tych w mojej szafie brakuje. Więc tego możecie się spodziewać w przyszłych miesiącach. Zapraszam również do śledzenia mnie na Instagramie oraz na Facebooku, bo w przyszłym tygodniu, jeżeli chodzi o filmy, mogą być delikatne roszady, gdyż wyjeżdżam. O tym, gdzie wyjeżdżam, co będę robić, to będę Wam zdradzać oczywiście, jak, tak jak zawsze na Instagramie, więc do śledzenia na Instagramie Was zachęcam. Dziękuję serdecznie za oglądanie, życzę przemiłego weekendu, dziękuję, że spędziłyście tego ze mną te kilkanaście minut i co, buziaczki. Pa, pa!